Hej, Piran, jestem lekko wczorajszy, ale no cóż, jest weekend i chcę dla was wyprodukować jakiś film, z którego, no cóż, będziecie mieli pożytek. A więc a dziś postanowiłem zrobić taki a, bardziej suchy, teoretyczny filmik, który mam nadzieję pomoże wszystkim, którzy chcą zrobić sami nóż. A jeśli nie chcecie zrobić samego noża, ten film niestety może być dla was trochę nudny. A postanowiłem w ogóle opowiedzieć wam, od czego zacząć i co trzeba mieć, żeby zrobić własny nóż. A ponieważ wiem, że niektórzy pewnie chcieliby zacząć, ale nawet nie wiedzą od czego. A pojawiło się też sporo pytań e, o to, jak zrobiłem daną rzecz, więc e, mam nadzieję, że to jakoś wam pomoże. A pojawiły się też pytania o użyte materiały i o użyte techniki, a więc to też powinienem w tym filmie zawrzeć, więc e, może zacznijmy od początku do końca. E, od początku do końca. Od początku. Musicie mi wybaczyć, jeszcze mi chyba kac nie przeszedł. A w każdym razie zacznijmy od początku. A przede wszystkim dla kogo e, polecałbym zabawę w robienie noża? A dla osób, które, no cóż, mają jakieś pojęcie o narzędziach. A to po pierwsze, natomiast e, powiem wam otwarcie, że myślę, że wszyscy, którzy mnie oglądają, jakieś pojęcie o narzędziach mają, jeśli tylko są mężczyznami, ponieważ mężczyzna, który nie potrafi trzymać narzędzia, jest dla mnie i z tym się zostawmy. A dwa, e, powinniście mieć jakiś warsztat, który a, po pierwsze będziecie mogli zasyfić. A ja zasyfiłem sobie pomieszczenie w piwnicy, które, oj przepraszam, a w tym momencie a, chyba zacznę powoli przerabiać na porządny warsztat, a, aczkolwiek a, do tego potrzeba czasu i pieniędzy, których nie mam. A dwa, e, znajdźcie pomieszczenie, które, a, w którym hałasy nie będą przeszkadzały otoczeniu wokół was, ponieważ robienie noży jest dość głośne. I właściwie to dwie rzeczy, które potrzebujecie. Um, tak, więc jeśli, nie wiem, mieszkacie w bloku albo coś w tym stylu, to zastanówcie się, czy macie gdzieś jakiś warsztacik. Jeśli nie, to raczej tego wiecie, a w pokoju, w bloku <laughs> nie ogarniecie. Chociaż podobno też są tacy, którzy potrafią. A moim zdaniem to jest trochę głupie, bo powstaje tyle pyłu i tyle syfu i tyle hałasu, że prędzej czy później ktoś was znienawidzi. A, dobra. Idąc dalej, a, pasowałoby zacząć od jakiegoś materiału, który powinniście pozyskać.
I nie traćcie czasu na robienie noży z Bóg wie jakiej blachy, ponieważ nie da się ich zahartować, et cetera. Najlepiej e, zdobyć kawałek e, stali, chociażby resorowej, tak jak ja. Um, płaskownik wygląda mniej więcej tak. Kupiłem go za kilka złotych w firmie, która naprawia resory. E, I zasadniczo zrobiłem mm, już z tego kawałka chyba dwa blanki. Jeszcze zostało mi na kawałek, więc a jak widzicie, stal nie musi być droga. A jeśli nie chcecie kupować od firmy, która wykorzystuje taką stal, to polecam wam po prostu wygooglować jakąś firmę, która zajmuje się sprzedażą wyrobów hutniczych w waszej okolicy. Na pewno macie taką firmę. Natomiast można jeszcze zamówić stal z internetu i do tego jakoś się nie paliłem i raczej palić nie będę, ponieważ e, może i są to jakieś bardziej egzotyczne stopy, nie wiem, można kupić D dwa albo coś w tym stylu, ale po pierwsze, e, wasz pierwszy nóż może nie wyjść tak jak chcecie, więc e, szkoda byłoby tracić e, dobry kawałek stali, e, której i tak nie znacie, e, z którą jeszcze nie pracowaliście, bo w końcu to wasz pierwszy nóż. A po drugie, e, myślę, że to wychodzi znacznie drożej. E, opłacałoby się, gdybyście kupowali kilka kawałków stali albo coś w tym stylu. Natomiast myślę, że po prostu fizyczne pójście do jakiegoś sklepu a, i zgarnięcie kawałka stali jest znacznie tańsze, znacznie szybsze i znacznie wygodniejsze. A nie mówię, że te sklepy są złe, jeszcze nic z nich nie kupowałem. Można kupić dużo ciekawych rzeczy, a chociażby jakieś śrubki, którymi ładnie można połączyć rękojeści, ewentualnie materiały na rękojeść, ewentualnie gotowe blanki. A, aczkolwiek jakoś nie palę się do tego, bo wydaje mi się, że to wszystko jest ciut za drogie, przynajmniej jak na pierwszy nóż. Nie ma sensu tracić na to pieniędzy. I tak, jeśli wiecie, złapie was ta choroba i przytrzyma, to wtedy można się zastanowić nad jakąś stalą stamtąd. Okej, co jeszcze będzie wam potrzebne? A, jakiś materiał na rękojeść. Ja użyłem mikarty, którą pokazałem wam jak zrobić, więc e, zapraszam was do tego filmu, jeśli go nie widzieliście. Opisałem wszystko krok po kroku. A gdybym miał coś dodać jeszcze do tamtego filmu, to e, uważajcie na proporcje utwardzacza i e, żywicy. Nie zwróciłem na to tak bardzo uwagi, jakbym miał.
e, zwrócić, znaczy jakbym chciał zwrócić teraz. Um, będziecie potrzebowali też czegoś, czym połączycie rękojeść e, z nożem. Ja użyłem żywicy, która mi została z mikarty. E, może to być też jakiś, wiecie, klej epoksydowy, coś w tym stylu. Natomiast e, możecie użyć też śrubek. E, tu jest taka bardziej zagmatwana rzecz, bo musicie znaleźć odpowiednie śrubki, a ewentualnie jakoś to obejść. W handlu niestety, tak wiecie, w sklepie nie znalazłem zbyt dużo rzeczy, które by się do tego nadawały, albo są w złej, w złym rozmiarze, albo w ogóle nie ma, więc e, tak. E, ja zdecydowałem się w przypadku tego noża na użycie rurek aluminiowych. To się kupuje, wiecie, na metry, znaczy z metra e, inaczej. Możecie kupić cały metr w e, jakimś obi albo coś w tym stylu. Ja kupiłem właśnie w markecie budowlanym. Nie jest to aluminium najlepszej jakości, aczkolwiek wystarczy do tego zastosowania. Ewentualnie możecie użyć jeszcze jakiegoś mosiądzu, coś w tym stylu. Też są sklepy specjalizujące się w tym wypadku w metalach kolorowych, w metalach nieżelaznych, więc tam również za kilka złotych możecie kupić coś takiego. Chyba nawet wyjdzie taniej, nie wiem, kilogram aluminium teraz kosztuje dwadzieścia złotych, a kilogram mosiądzu trzydzieści trzy, jeśli dobrze pamiętam ceny. Kupowałem niedawno rzeczy na, e, do innego projektu. A, nieważne. A, dobra, macie materiały. A, dalej, potrzebujecie narzędzi. A, przydałoby się mieć następujące rzeczy. A, szlifierka kątowa z tarczą a, do cięcia stali i z tarczą do e, szlifowania. A, zestaw pilników. A, kupiłem jakieś najtańsze, jakie były w Obi i muszę przyznać, że już nieźle się stępiły, aczkolwiek nadal dają radę, więc myślę, że jeszcze <laughs> kilka noży nimi ogarnę. A w przyszłości oczywiście e, planuję zakup trochę lepszych. Te miały być, wiecie, jednorazówką e, w oczekiwaniu na lepsze czasy. Miałem nimi skończyć tylko ten nóż, no i teraz jeszcze nimi kończę kilka innych. E, przydadzą się też nie tylko pilniki do metalu, ale również e, takie, wiecie, zdzieraki do e, formowania rękojeści, et cetera. Um, Idąc dalej, dobra wiertarka. Ja sobie kupiłem najtańszą e, z Allegro, jaka była. E, nazwałem ją Annabelle. Jest śliczna. W każdym razie nie przepłacajcie, to i tak wierci. Jest spoko, jeszcze nie miałem z nią żadnych problemów. No, ta plastikowa część przy a, tej kolumnie, powiedzmy, która się opuszcza, a, troszeczkę się połamała z tyłu, będę musiał ją po prostu zdemontować. A przydadzą wam się również... E, tak skaczę strasznie i teraz nie wiem, co mogłoby wam się dalej przydać. Tak się właśnie kręci e, filmy na kacu. A przyda wam się coś do cięcia innych materiałów. Kupiłem sobie w Castoramie coś takiego, to się nazywa e, brzeszczot wolframowy, jeśli dobrze pamiętam. Fajna rzecz. E, do tego jakąś ramkę z najtańszą piłą. Oczywiście demontujecie piłę, zakładacie brzeszczot i jedziecie. Przyda wam się oczywiście też zwykła piła do cięcia jakichś innych materiałów w stylu tych na rękojeść, jeśli używacie drewna, tym bardziej. Um, cała masa papierów ściernych, tego chyba nie muszę mówić. Od osiemdziesiątki po jakieś chore gradacje w stylu tysiąca. A jeśli chcecie ładnie wygładzić, ja nie chciałem ładnie wygładzić, więc no cóż, na moim nożu jest sporo rys, aczkolwiek mi to nie przeszkadza, jeśli komuś przeszkadza, trudno. A do wycinania rękojeści, a raczej materiału rękojeści, przyda wam się również wyżynarka, którą mam gdzieś tam, więc nie chce mi się po nią sięgać. I Dremel. To jest chyba najważniejsze narzędzie, jakiego używałem. Muszę odejść od kamery. Jestem za kamerą. Multiszlifierka Dremel, absolutnie używam jej co chwilę. To jest bardzo fajna rzecz, kamyk szlifierski, którym możecie ścierać stal całkiem szybko. Mocno się starł, więc muszę kupić nowy, natomiast absolutnie zarąbista rzecz. Praktycznie wszystkie te, wiecie, zakamarki można tym wyszlifować. Nie musiałem się pierniczyć z pilnikami, et cetera. Więc fajna rzecz. Okej, odłożyłem. A co do wiertarki, przydadzą wam się też dobre wiertła. Ja używam jakiś tam z Widią do betonu, lol. W każdym razie działa i wierci naprawdę porządne dziury.
A, a do robienia e, samych dziur, przed tym jak zaczniecie je rozwiercać, musicie, wiecie, wywiercić mniejszą dziurkę. A używam jakiegoś tam właśnie z widią, ale przystosowanego do metalu. E, działa naprawdę fajnie i muszę wam polecić coś takiego. E, wiertła są generalnie tanie, jeśli kupujecie te, te do betonu. E, zwróćcie uwagę, żeby ta płytka e, właśnie z węglika była gruba i bez problemu można wiercić różne inne rzeczy. Droższa wersja e, wiertła kobaltowe, na które aktualnie mnie nie stać, ale podobno e, gryzą stal jak głupie. No, Widia też gryzie stal jak głupia. A to chyba wszystko, czego potrzebujecie tak na początek. A, I tak, od czego zacząć? Oczywiście musicie wymyślić kształt noża, następnie wyciąć go przy użyciu szlifierki. A pamiętajcie o tym, żeby, wiecie, cały czas nosić nauszniki i a, okulary ochronne. A przydałaby się też maseczka przeciwpyłowa, bo wszystko potem będzie w waszych płucach albo oczach, a tego nie chcemy. A idąc dalej, musicie wszystkie te krawędzie a, wykończyć, tak jak tutaj widzicie, jest inny blank, nad którym pracuję. Może go odkręcę. A zasadniczo wszystkie te krawędzie chcecie ładnie sobie, wiecie, wygładzić. Ma to wyglądać mniej więcej tak. Ma być ładne i generalnie proste. Potem po hartowaniu będzie znacznie trudniej obrabiać tam stal, więc zwróćcie uwagę na to, żeby było ładnie. A jak już wytniecie, et cetera, wiercicie dziury tam, gdzie chcecie. To są, żeby rozwiać wasze wszystkie wątpliwości, dwie dziury o średnicy sześciu milimetrów, które pasują do tej mniejszej rurki i jedna o średnicy ośmiu, która pasuje do tej większej rurki. No, może nie od tej strony większej rurki, ale od tej, no, nieważne. Chyba muszę rozwiercić tą dziurę. <laughs> Używałem już przytartego wiertła. Um, wcześniej, jak nie kupiłem dobrego, używałem jakiegoś, wiecie, z zestawu mm, z innej wiertarki, które były z wiertarką. E, Okej, bo zaczyna się robić e, długo, więc powinienem przyspieszyć. E, następnie planujecie sobie szlif e, i no cóż, ponieważ e, jesteśmy biedni i nie mamy e, jeszcze szlifierki taśmowej, a proponuję wam e, ostrożnie zetrzeć ile się da szlifierką kątową, a potem po prostu żmudnie a, siedzimy sobie z pilnikiem i Przez najbliższy tydzień wygładzamy wszystko tak, żeby było w miarę nieźle. Zostawcie jakiś milimetr, może trochę mniej, aczkolwiek nie chcecie ostrzyć przed hartowaniem. Następnie należy to zahartować, albo robicie to w domu i jeśli nie wiecie nic o hartowaniu, ja bym odpuścił. A odpuścił, lol. A w każdym razie, a jeśli nie wiecie nic o hartowaniu, to najlepiej oddać to do jakiejś firmy, ewentualnie jakiegoś zakładu kowalskiego. Ja oddałem do zakładu kowalskiego i te blanki chyba też odłożę do zakładu. A całkiem a spoko robotę pan mi zrobił i nie chciał za to pieniędzy, więc tym bardziej zajebiście. A no i dalej wystarczy to naostrzyć i dorobić rękojeść. Może niekoniecznie w tej kolejności. W każdym razie wycinacie a, kształt, lepicie, o, wykańczacie. Jak oprawić blanka pokażę wam a, może przy okazji dokończania tego noża, może przy okazji dokończania innego. Zobaczymy, aczkolwiek jest to trochę długi proces, w którym trzeba pamiętać o kilku różnych rzeczach. I no cóż, jest trochę wiercenia dziur i trochę dbania, żeby wszystko było prosto, aczkolwiek ostatecznie wychodzi wam całkiem fajna rękojeść. Potem wszystko topicie w oleju i macie swój nóż. Opowiedzenie tego trwało prawie dwadzieścia minut. Przepraszam. W każdym razie mam nadzieję, że ten filmik e, pomoże osobom, które e, no cóż, od ostatniego mojego filmu chciały zrobić sobie nóż i wiem, że wiele osób a właśnie miało do mnie pytania, przede wszystkim skąd wziąć stal. A nie kupujcie stali ze sklepów internetowych, przynajmniej do pierwszego noża, bo to jest takie sobie. A pamiętajcie o tym, że jeśli możecie a, napalić duże ognisko, do którego możecie podłączyć jakąś dmuchawę, a możecie sami sobie na przykład wyprostować kawałek resora, który gdzieś kupicie na złomie. To jest bardzo tania opcja, podobno jedno pióro, przynajmniej tak mówił Młody Gniewny, to jest koszt jakichś trzech złotych, a z pióra jest tyle noży, że ho ho. No dbajcie o to, żeby to była jednak stal, którą da się zahartować, nawet jeżeli macie ją z innego źródła. Um, I jeśli była już raz zahartowana, to trzeba ją niestety zmiękczyć i To się robi po prostu wkładając stal do paleniska i pozwalając wystygnąć stali razem z paleniskiem. A zobaczycie, to może kiedyś jak dorobię się jakiegoś paleniska, aczkolwiek nie zapowiada się na to, ponieważ nie mam na to warunków. <laughs> Dlatego ja, no cóż, tak samo oddaję stal gdzieś do hartowania. A są firmy, które trudnią się hartowaniem w ogóle, więc najlepiej uderzyć do nich, aczkolwiek mogą sobie łyknąć trochę kasy, a zwłaszcza jak chcecie zahartować tylko jedną rzecz, to mogą patrzeć nieprzychylnie. A póki co namierzyłem jedną taką firmę w Częstochowie, miałem do nich jechać z tym nożem, aczkolwiek no cóż, z nieba spadł mi pan Kowal Arek, <laughs> którego serdecznie pozdrawiam, choć pewnie nawet nie wie, co to YouTube, <laughs> bo jest kowalem. Okej, e, trochę się rozgadałem, mam nadzieję, że ktoś wytrwał do końca, a mam nadzieję, że komuś pomogłem. W tym filmie to by było tyle. A mam nadzieję, że wybaczycie mi, że ostatnio jest tak mało filmów, ale albo siedzę tutaj w piwnicy, albo jestem gdzieś indziej poza domem. Okej, no cóż, dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.